Nazywam się Krystyna Kowalska, mam 63 lata i przez niemal całe życie wierzyłam, że dobre maniery rozwiążą wszystko. Ta wiara rozsypała się w pył na kolacji w głośnej restauracji przy Alei Jana Pawła II, w samym sercu Warszawy. To był jeden z tych lokali, które uwielbiał mój syn, Piotr. Neonowe szyldy, głośny śmiech, zapach smażonych krewetek i masła. Byliśmy tam z powodu zbiórki charytatywnej zorganizowanej przez Martę, jego żonę, jednej z tych imprez, gdzie ludzie udają, że szczodrość jest wrodzoną cechą ich charakteru. Wszystko zaczęło się od toastu. Kieliszki zadzwoniły, a ktoś ogłosił, ile która rodzina obiecała wpłacić. Kiedy prowadzący odczytał moje nazwisko, nastała chwila ciszy. 20 złotych, powiedział, marszcząc brwi. Pomyślałam, że się pomylił. Wtedy ostry i zawstydzony głos Piotra przeciął gwar. 20 złotych? To musi być błąd, powtórzył prowadzący z jeszcze bardziej ściągniętymi brwiami. Stół zamilkł. Niektórzy goście odwrócili wzrok. Ścisnęłam serwetkę na kolanach. Myślałam, że to tylko na loterię, powiedziałam cicho. Śmiech Marty był lekki, ale ostry jak brzytwa. Ach, na pewno żartuję, Piotrze. Musi. Przecież co miesiąc wysyłam twoim rodzicom 3000 złotych. Poczułam, jak powietrze ulatuje mi z piersi. To były moje pieniądze, powiedziałam niegłośno, ale wystarczająco, by mnie usłyszeli. Marta odwróciła się do mnie, a jej oczy błyszczały pogardą. Proszę, nie przypisuj sobie naszej hojności, jakby była twoja. Wstyd mi za ciebie. Jej słowa spadły jak potłuczone szkło. Mój syn nie pisnął, tylko spojrzał na mnie, jak mężczyzna patrzy na obcą kobietę, która zepsuła mu wieczór. Chciałam mu wytłumaczyć, przypomnieć, kto zapłacił za jego pierwszy samochód, pierwszy garnitur, wkład własny na mieszkanie, ale słowa utknęły mi między żebrami a gardłem. Zostałam cicho, skinając głową, jakby upokorzenie mnie nie obchodziło. Kelner przeszedł, pytając, czy chcemy więcej do picia. Odegnałam go ręką i wyjęłam torebkę, wsuwając banknoty pod talerz. Nie chodziło już o pieniądze. Chodziło o sposób, w jaki Piotr unikał mojego wzroku i o to, jak Marta uśmiechała się, jakby w końcu wygrała bitwę, którą toczyła od dawna. Kiedy kolacja dobiegła końca, szłam samotnie na parking, czując na skórze chłodny wiatr znad Wisły. Światła restauracji lśniły za mną i po raz pierwszy zrozumiałam, że cisza potrafi ważyć więcej niż hałas. Tego wieczoru wróciłam do domu i otworzyłam konto bankowe. Ekran laptopa świecił w półmroku liczbami tak znajomymi, że już mnie nie zaskakiwały. Zamknęłam laptopa i siedziałam bez ruchu, słuchając, jak dom układa się do snu wokół mnie. Ta cisza kiedyś mnie uspokajała, teraz przypominała mi, ile mnie kosztowała. Po śmierci mojego męża, Rafała, minęły lata. Każde osiągnięcie było wpisem w mojej księdze głównej. Studia, pierwszy samochód, wesele, mieszkanie, każdy krok zaznaczony w moich zeszytach.
W dzień pracowałam jako księgowa w osiedlowym sklepie z narzędziami, a wieczorami sprzątałam biura. Każdy grosz trafiał do dwóch kopert. Jedna na rachunki, druga na przyszłość Piotra. Pamiętam, jak raz wróciłam blisko północy, mając dłonie spalone od chloru. Piotr spał przy kuchennym stole z otwartymi książkami i miską do połowy opróżnionych płatków obok. Stałam tam chwilę, dumna i ze ściśniętym sercem. Mówiłam sobie, że to zmęczenie, opuszczone posiłki, noce, kiedy szeptem wymawiałam imię ojca, by się nie złamać, wszystko się opłaci. Kiedy Piotr dostał list z Politechniki Warszawskiej, płakałam w schowku na miotły w pracy, żeby nikt mnie nie widział. Tego samego popołudnia zapłaciłam za wpisowe. Potem był ślub, potem wkład własny na ich pierwsze mieszkanie. Każdy jego postęp miał obok kreskę w mojej księdze. Myślałam, że dając mu wszystko, stanie się wdzięczny, ale w pewnym momencie, wśród tylu płatności, mój syn przestał oglądać się za siebie, by zobaczyć, kto trzyma światła zapalone. Dystans nie pojawił się nagle. Zaczął się cicho, jak chwasty, które wplątują się w ogrodzenie, aż przestajesz rozpoznawać, co jest pod spodem. Po ślubie Marta zaczęła organizować wszystko. Imprezy, urodziny, nawet niedzielne obiady, które kiedyś ja urządzałam. Miała sposób mówienia, który brzmiał uprzejmie, ale nie zostawiał miejsca na sprzeciw. Łatwiej nam będzie, jeśli to my zajmiemy się logistyką, Krystyno, mówiła z tym swoim uśmiechem, który wcale uśmiechem nie był. Już wystarczająco dużo dla nas zrobiłaś. Na początku jej wierzyłam, może po prostu chciała pomóc. Przekonałam się, że taka jest miłość w nowym pokoleniu, niezależność. Ale kiedy nadszedł czas na święto niepodległości i postanowili zorganizować skromną kolację u siebie, bez zapraszania mnie, coś we mnie zgasło. Piotr zadzwonił tej nocy, głosem pośpiesznym i radosnym. Mamo, Marta chce tylko dobrze. Wiesz, jaka jest. Tak, wiedziałam. Ale wiedza ta nie złagodziła dystansu, który między nami postawiła. Była precyzyjna, skuteczna i w swoich oczach zawsze miała rację. Przestałam czekać na ich wizyty. Gdy przychodzili, Marta sprawdzała komórkę między zdaniami, podczas gdy Piotr potakiwał wszystkiemu, co mówiła. Ja siedziałam tam z ciastem na kolanach, uśmiechając się, udając, że cisza to komfort, a nie oddalenie. Wiadomości tekstowe najpierw się rozrzedziły, odpisywali z opóźnieniem. Potem wcale. Moje zdjęcia ogrodu pozostawały nieprzeczytane. Raz zostawiłam Piotrowi wiadomość głosową na urodziny. Nie oddzwonił przez tydzień. Kiedy w końcu to zrobił, podziękował mi za pamięć, jakbym była daleką sąsiadką, a nie jego matką. Do tego czasu nauczyłam się już nie oczekiwać dzwonka telefonu. Utrzymywałam się w zajęciu, ustaliłam nowe rutyny. Przekonałam się, że cicha miłość to wciąż miłość, ale w głębi duszy znałam prawdę. Ktoś inny przepisał moje miejsce w mojej własnej rodzinie.
Noc po tamtej kolacji nie zmrużyłam oka. Wciąż słyszałam głos Marty w głowie, ten kpiący ton przebrany w elegancję. Nie kradnij sobie zasług. Za każdym razem, gdy zamykałam oczy, rozbrzmiewał na nowo. O świcie ból zamienił się w coś ostrzejszego. Determinację. Zaparzyłam kawę i usiadłam przy biurku, gdzie stary komputer buczał, jakby wstrzymywał oddech. Lata pracy nad księgami rachunkowymi uczyniły mnie ostrożną, drobiazgową. Otworzyłam bankowość internetową, nie spodziewając się niczego niezwykłego, ale tam były automatyczne przelewy. Linijka powtarzała się miesiąc po miesiącu. Zawsze tego samego dnia. Odbiorca: Piotr i Marta Kowalscy. Tytuł: Wsparcie dla wspólnego gospodarstwa domowego. Gardło mi wyschło. Cofnęłam się o cały rok. Każda płatność wychodziła punktualnie. Prosto z moich oszczędności, tego samego konta, które otworzyłam po śmierci Rafała. To była moja poduszka finansowa na starość, której dotykałam tylko, gdy Piotr potrzebował pożyczki na swój biznes. W pewnym momencie Marta przekonała mnie, bym podpięła ją do ich wspólnego konta. Tylko dopóki się nie ustabilizujemy. Zapomniałam, że nadal jest aktywna. Teraz tam było 12 czystych wypłat, każda na tę samą kwotę, którą Marta tak chełpiła się publicznie. 3000 złotych miesięcznie. Wystarczająco, by pokryć moje skromne życie. A mimo to, dzięki mojemu dobremu zarządzaniu, żyłam za znacznie mniej. Wydrukowałam wyciągi z konta. Kartki lekko drżały mi w dłoniach, ale nie ze strachu. Rozejrzałam się po domu. Nieskazitelna kuchnia, oprawione zdjęcia uśmiechniętej pary, która kiedyś mnie potrzebowała. I zrozumiałam, jak dobrze mnie utrzymali w ciemności. Za każdym razem, gdy Marta chwaliła się swoją hojnością, za każdym razem, gdy Piotr mówił, ona nam tak pomogła, wydawali to, na co ja zapracowałam w pocie czoła. Tego popołudnia wyciągnęłam stary skórzany notes, w którym ręcznie notowałam wydatki. Wpisałam każdy przelew, jeden po drugim, aż tusz rozmazał się od mojego uścisku. Potem oparłam się i spojrzałam na ostatnią linijkę. Nie tylko zabrali moje pieniądze, zabrali małą godność, która płynie z dawania od serca. Na zewnątrz późnoletnie słońce rozciągało się na podwórku, delikatne i bezlitosne. W tym samym momencie zamknęłam notatnik i położyłam na nim długopis. Po raz pierwszy od dawna nie czułam się bezbronna. Czułam się przebudzona. Następnego ranka pojechałam do spółdzielczej kasy oszczędnościowo-kredytowej w centrum Krakowa, tej ze skrzypiącymi podłogami i tą samą kasjerką, która pomogła mi otworzyć pierwsze konto po odejściu Rafała. Nazywała się pani Elwira, kobieta o łagodnym głosie, która zawsze pamiętała o urodzinach i nigdy nikogo nie pospieszała.
Dzień dobry, Krystyno, powiedziała z uśmiechem. W czym mogę pomóc? Chciałabym dokonać zmian, odpowiedziałam, podając jej dowód osobisty. I anulować kilka automatycznych przelewów, na zawsze. Skinęła głową, stukając palcami w klawiaturę. Ma pani imiona odbiorców? Tak. Mój głos nie drżał. Podałam dane Piotra i Marty wraz z numerem konta. Spojrzała na ekran, a potem ostrożnie na mnie. To spore kwoty. Jest pani pewna, że chce je anulować? Tak, powiedziałam z całą pewnością. Zamknęła plik i wydrukowała formularz do podpisania. Skrobanie mojego długopisu na papierze zabrzmiało ostatecznie jak ciche zamknięcie drzwi. Przed wyjściem przeniosłam resztę moich oszczędności na nowe konto na panieńskie nazwisko. Krystyna Wójcik. Nazwisko, którego nikt w Krakowie nie używał w stosunku do mnie od 40 lat. Zweryfikowałam tożsamość dowodem i przesunęłam środki. Poranne powietrze pachniało solą i mokrym chodnikiem. Przeszłam kilka przecznic, kupiłam kawę i usiadłam na ławce z widokiem na rynek główny. Po raz pierwszy od miesięcy. Napięcie w moich ramionach ustąpiło. 3 dni później zadzwonił telefon. Imię Marty migało na ekranie. Pozwoliłam mu zawibrować dwa razy, zanim odebrałam. Halo, Krystyno! Zaczęła słodkim, ale napiętym głosem. W banku był błąd. Miesięczny przelew nie dotarł na nasze konto. Ach, powiedziałam, mieszając herbatę. Może bankowi też się znudziło ciągłe dawanie. Nastąpiła długa przerwa, wystarczająca, by usłyszeć, jak wstrzymuje oddech. Przepraszam, pozdrów Piotra. Dodałam i się rozłączyłam. Potem cisza w moim domu nie wydawała się już pusta, wydawała się wywalczona. Przyjechali pewnej niedzieli po południu bez zapowiedzi. Zobaczyłam ich samochód wjeżdżający na podwórko, błyszczącą szarą furgonetkę, nieskazitelną jak zawsze. Marta wyszła pierwsza, jej obcasy stukały o beton jak znaki interpunkcyjne. Piotr podążał kilka kroków za nią z miną w połowie złą, w połowie zawstydzoną. Otworzyłam drzwi, zanim zapukali. Cześć, powiedziałam. Wejdźcie. Nie usiedli. Marta skrzyżowała ramiona, a Piotr zaczął mówić, zanim zamknęłam drzwi. Mamo, dlaczego to zrobiłaś? Konto to katastrofa. Odrzucono płatności. Musieliśmy odwołać parę rzeczy. Odwołać co? Zapytałam. Raty kredytu, prąd, ubezpieczenie, wyjąkał. Marta odcięła go krótko. To ty to spowodowałaś, Krystyno. Bank powiedział, że anulowałaś przelewy. Nie możesz od tak wyciągnąć nam dywanu spod nóg. Nie możesz nas sabotować. Spojrzałam na nią, potem na mojego syna. Jego szczęka była zaciśnięta, ręce niespokojne, te same ręce, które trzymałam mocno, gdy uczył się pisać. Rozumiem, powiedziałam cicho. Więc nigdy nie przyszło wam do głowy zapytać, skąd biorą się te pieniądze. Oczy Piotra zadrżały, niepewne, chwilowe.
Sprawdźcie swoje własne wyciągi z konta, powiedziałam. Mój głos pozostał spokojny, niemal łagodny. Wszystko, co musicie wiedzieć, jest już na piśmie. Przez dłuższą chwilę nikt się nie ruszył. Powietrze między nami było ciężkie od tego, czego nie chcieli zobaczyć. Marta załamała się pierwsza, mamrocząc coś pod nosem, zanim wyszła do drzwi. Piotr został, jego gniew chwiał się wystarczająco, by wyłonił się wstyd. Mamo, zaczął ciszej teraz. Potrząsnęłam głową. Wróć do domu, Piotrze, dowiedz się. Kiedy drzwi zamknęły się za nimi, cisza stała się solidna, jakby ściany w końcu wzięły moją stronę. Następne tygodnie były ciche, zbyt ciche. Jak dom czuje się po długiej kłótni, pusty, ale dziwnie lżejszy. Nie miałam więcej wiadomości od Piotra ani od Marty, ale złe wieści rozchodzą się szybciej niż przebaczenie w Krakowie. Zaczęło się od przypadkowej uwagi pani Grażyny, mojej sąsiadki, która jest wolontariuszką w izbie handlowej. Szkoda tej butiku przy ulicy Floriańskiej, powiedziała pewnego ranka, podlewając swoje bugenwille. Czy to nie był Marty Kowalskiej? Zamknął się z dnia na dzień, jakieś niezapłacone faktury. Skinęłam tylko głową, nie pozwalając, by cokolwiek zdradziło moje uczucia. Kilka dni później usłyszałam kolejną rozmowę na rynku. Ktoś powiedział, że firma logistyczna Piotra straciła duży kontrakt z powodu nieudanych płatności, zepsutej zdolności kredytowej, wycofujących się dostawców. To był rodzaj upadku, który nie następuje nagle, rozpada się nić po nici, aż nic nie zostaje. W domu zaparzyłam herbatę i usiadłam przy kuchennym oknie. Bugenwille na moim podwórku zaczynały kwitnąć, różowe plamy na tle gasnącego zimowego światła. Pomyślałam o tylu nocach nadgodzin, mówiąc sobie, że jeśli będę dawać, życie mojego syna będzie łatwiejsze niż moje. Może i było, ale komfort bez wdzięczności to tylko pusta próżność w drogich ubraniach. Czasami łapałam się na myśli, czy zadzwonią, czy w końcu uświadomią sobie, skąd pochodził ich spokój. Ale telefon milczał, a ja też go nie dotknęłam. Pewnego wieczoru, składając pranie, usłyszałam przejeżdżającą ich furgonetkę. Silnik warczał, nie było to już to gładkie, ciche buczenie co wcześniej. Przez okno zobaczyłam Piotra za kierownicą, z wpatrzonym wzrokiem przed siebie. Marta siedziała obok z twarzą zwróconą w ciemność. Stałam tam bez ruchu, dopóki hałas nie zginął w ulicy. Potem zgasiłam światło na ganku, wylałam herbatę do zlewu i pozwoliłam ciszy ponownie wypełnić dom. Tym razem nie ważyła, była zasłużona.
Było późne popołudnie, gdy usłyszałam wjeżdżający na podwórko samochód. Dźwięk był wolniejszy, niepewny. Osuszyłam ręce w ścierce kuchennej i spojrzałam przez okno. Piotr był za kierownicą, ze zwieszonymi ramionami. Marta została na siedzeniu pasażera, skrzyżowane ramiona, patrząca prosto przed siebie. Przez chwilę myślałam, że będę udawać, że mnie nie ma, ale stare nawyki trudno wykorzenić. Otworzyłam drzwi, zanim zapukał. Mamo, powiedział cicho. Jego głos był zachrypnięty, jakby nie używał go od dni. Możemy porozmawiać? Odwróciłam się na bok. Wejdź. Poszedł za mną do kuchni, gdzie wciąż unosił się zapach cytryny po porannym myciu. Rozejrzał się, jakby widział dom po raz pierwszy. Jego wzrok zatrzymał się na oprawionym zdjęciu go w wieku 12 lat, uśmiechniętego z wędką obok ojca. Przepraszam cię, powiedział w końcu, siadając na krześle. Miałaś rację we wszystkim. Czekałem na te pieniądze, kontynuował. Nie szły ani na hipotekę, ani na biznes. To było na spłatę kart kredytowych Marty, designerskie ciuchy, podróże, te rzeczy. Nie dowiedziałem się, dopóki bank nie zaczął dzwonić. Na zewnątrz wiatr kołysał gałęziami wierzb. Nalałam dwie filiżanki herbaty i przesunęłam jedną w jego stronę przez stół. Nie oczekuję przebaczenia, powiedział. Ale mamy kłopoty. Nie wiem, dokąd jeszcze pójść. Powoli mieszałam herbatę. Przyszedłeś po pomoc. Skinął głową. Tylko dopóki nie staniemy na nogi. Spojrzałam na mężczyznę, którym się stał, na chłopca, którym był, i poczułam, jak coś ciężkiego porusza się we mnie. Nie złość, nie litość, tylko ulgę. Nie mogę naprawić tego, czego odmówiłeś zobaczyć, powiedziałam. Dałam ci więcej niż pieniądze, Piotrze. Dałam ci zaufanie. To też wydałeś. Spuścił wzrok na swoje dłonie, kostki zaczerwienione, tak jak wtedy, gdy był mały i powstrzymywał płacz. Rozumiem, szepnął. Kiedy wyszedł, powietrze w kuchni znów się uspokoiło, ciche i nieruchome. Widziałam, jak idzie do samochodu. Marta nigdy nie spojrzała w moją stronę. Gdy odjechali, dokończyłam moją letnią herbatę, twardo i stanowczo, i wcale nie czułam się pusta. Wrócił następnej nocy, tym razem sam. Na zewnątrz powietrze było ciężkie od deszczu. Jego koszula była wilgotna na kołnierzu. Nie odezwał się, kiedy pozwoliłam mu wejść. Poszłam do biurka i wyjęłam stary skórzany notes, ten, który prowadziłam od roku, w którym zmarł Rafał. Otworzyłam go na stole między nami. Strony były pożółkłe, tusz miejscami wyblakły, ale liczby nadal były wyraźne. Każdy depozyt, każda płatność, każda notatka na marginesie moim małym, starannym pismem. To, powiedziałam, przewracając stronę, jest miejsce, w którym zaczął się twój fundusz na studia. To twoja pierwsza pożyczka na biznes, a tutaj koszty wesela.
Pochylił się bliżej, wstrzymując oddech przy każdym wierszu. Kiedy dotarł do ostatniej linijki, oczy mu zwilgotniały. Nigdy nie wiedziałem, szepnął. Nigdy nie zapytałeś? Powiedziałam łagodnie. Przez dłuższą chwilę nic nie powiedział. Potem zadrżały mu ramiona i zakrył twarz dłońmi. To nie był płacz, który prosi o pocieszenie. To był ten, który przychodzi, gdy prawda cię osacza. Zostawiłam go tam, podczas gdy deszcz delikatnie stukał w okna. Księga główna leżała otwarta między nami. Cichy dowód wszystkiego, co dałam, a co on zapomniał. Wiosna nadeszła tego roku powoli, jakby świat w końcu wypuścił oddech. Bugenwille zakwitły wcześnie, a powietrze w pobliżu plaż Gdańska niosło zapach soli i nowych początków. Kiedy wprowadziłam się do małego domku nad zatoką, kartony z Krakowa zbierały już kurz w kącie. Nie spieszyłam się z rozpakowywaniem. Zbyt bardzo podobała mi się cisza. Domek był mały, białe okiennice, ganek z łuszczącą się farbą i wąska ścieżka prowadząca prosto do wody. Rafałowi by się spodobało. Zawsze mówił, że najlepszy spokój to ten, który nie potrzebuje publiczności. Znów odnalazłam cel w lokalnym centrum alfabetyzacji, pomagając dorosłym odzyskać to, co zabrało im życie. W każdy wtorek rano siadałam obok kobiet o szorstkich dłoniach od pracy, obserwując, jak ich twarze się rozjaśniają, gdy słowa powracają. To było jak naprawianie czegoś, nie dla innych, ale dla siebie. Popołudniami czytałam przy oknie lub szłam na molo z termosem herbaty. Nie sprawdzałam już komórki z przyzwyczajenia. Cisza, która kiedyś bolała, stała się stanowcza, jakbym w końcu przynależała. Pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za zatoką, stałam na ganku ze starą żarówką, którą Rafał podłączył dekady temu. Metal był miejscami zardzewiały, szkło zaparowane, ale nadal działało. Wymieniłam kabel, dokręciłam śruby i włączyłam przełącznik. Delikatne światło rozlało się po ganku, ciepłe i równomierne. To światło nie jest już do czekania, szepnęłam. Jest dla spokoju. Telefon zawibrował na stole za mną. Wiadomość od Piotra. Mamo, dziękuję za wszystko, czego nie widziałem. Przeczytałam raz i odłożyłam komórkę. Nie potrzebowała odpowiedzi. Są rzeczy, które lepiej pozostawić w całości w ciszy. Na zewnątrz zatoka lśniła w przyćmionym blasku światła na ganku. Oparłam się o balustradę, czując chłodne drewno pod dłońmi i wsłuchałam się w cichy szum przypływu. Noc nie była pusta, była pełna i po raz pierwszy od lat ja też. Jeśli ta historia poruszyła twoje emocje, zasubskrybuj kanał Dziennik Emocji, aby zobaczyć więcej prawdziwych historii o życiu, miłości i wywalczonej godności.